Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że twój lęk to nie tylko emocja, ale mechanizm, który trzyma cię w miejscu? Lęk, który mówi ci, że nie dasz rady, że znowu się rozczarujesz, że lepiej nie ryzykować, nie ufać, nie czuć za bardzo. Ten głos, który niby cię chroni, a tak naprawdę odgradza cię od życia, za którym tęsknisz. W tym odcinku przyjrzymy się, skąd naprawdę bierze się ten lęk i jak krok po kroku zacząć odzyskiwać wolność od tego, co już ci nie służy. Cześć, jestem Gosia. Witaj w podcaście Kobieta Magnetyczna. To przestrzeń dla kobiet, które chcą budować relacje z poziomu wewnętrznej siły, spokoju i pewności siebie. W każdym odcinku pomagam Ci lepiej zrozumieć siebie, zmienić blokujące przekonania, przyciągać to, czego naprawdę pragniesz, bez gierek, bez udawania, bez tracenia siebie. Dlaczego w ogóle mamy lęki? Żeby zrozumieć, dlaczego lęk tak silnie wpływa na nasze życie, musimy cofnąć się do czasów, kiedy świat wyglądał zupełnie inaczej. Setki tysięcy lat temu człowiek codziennie mierzył się z realnym zagrożeniem życia. Czy to atak drapieżnika, czy to brak pożywienia, zmieniające się warunki klimatyczne, wrogo nastawione plemiona, to wszystko było częścią codzienności. I w takich warunkach lęk nie był problemem. Był tak naprawdę wybawieniem. Lęk zwiększał szanse na przeżycie, bo pozwalał szybko reagować na zagrożenie. I osoba, która ignorowała sygnały ostrzegawcze, na przykład nie zauważała cieni w lesie albo nie usłyszała szelestu za plecami, miała po prostu mniejsze szanse na przetrwanie. Dlatego nasz mózg został zaprogramowany tak, żeby wyłapywać wszystko, co może stanowić chociażby najmniejsze zagrożenie. I to wyjaśnia, dlaczego dziś tak łatwo odczuwamy niepokój, nawet kiedy zagrożenia nie są realne. Bo mózg nie odróżnia prawdziwego zagrożenia od wyobrażonego. Dla naszego układu nerwowego wystąpienie na scenie, randka z kimś albo rozmowa z szefem może być tak stresująca, jak kiedyś chociażby spotkanie z tygrysem. Jak wygląda to teraz? Czyli jakie są lęki współczesnego człowieka? Bo dzisiejszy świat jest bezpieczniejszy niż kiedykolwiek w historii ludzkości. Nie musimy walczyć o przetrwanie każdego ranka, ale jednak żyjemy w tym permanentnym stanie napięcia. Dlaczego?
Bo lęk przeniósł się z poziomu fizycznego na emocjonalny i społeczny. Teraz nie boimy się już głównie o życie, boimy się o akceptację, o bycie niewystarczającymi, o bycie kochanymi. Boimy się odrzucenia, boimy się wstydu, porażki, samotności. Boimy się, że nie będziemy spełniać czyichś oczekiwań, czy to partnera, czy swoich własnych, czy to rodziny, czy społeczeństwa. I świat bombarduje nas informacjami, jak powinniśmy wyglądać, kim powinniśmy być, co powinniśmy osiągać. Jeśli czujemy, że nie nadążamy, od razu włącza się to stare, pierwotne uczucie, że coś mi zagraża. Tyle, że dzisiaj tym zagrożeniem nie jest już tygrys, tylko to wewnętrzne przekonanie, że nie jestem wystarczająca. I <clears throat> najważniejszym okresem w formowaniu naszego układu lękowego jest dzieciństwo. I od narodzin do, mówi się, że do około 7. roku życia, funkcjonujemy w stanie wysokiej chłonności podświadomej. Nasze fale mózgowe są w stanie teta, co oznacza, że wszystko, co widzimy, słyszymy, czujemy, zapisuje się bez filtrowania. I jeżeli w dzieciństwie zabrakło nam bezpieczeństwa, nawet subtelnie, nasz system nerwowy zapamiętał świat jako miejsce niebezpieczne. Na przykład, jeżeli rodzic często krytykował, uczysz się, że wartość zależy od opinii innych. Jeżeli twój rodzic był nieobecny emocjonalnie, uczysz się, że bliskość jest niepewna. Jeżeli rodzic był nadmiernie lękowy, może nauczyłaś się, że świat jest miejscem pełnym zagrożeń. I nawet jeżeli później intelektualnie rozumiesz, że to było dawno temu, twoje ciało i twoja podświadomość nadal funkcjonują według tamtych wzorców. I dziecięcy lęk nie znika. On dorasta razem z nami. Zmienia po prostu formę, ale mechanizmy obronne zostają. I jak te lęki objawiają się w dorosłym życiu? Dorosły człowiek, który nosi w sobie zapisany lęk, będzie go doświadczać na różnych poziomach. Na przykład lęk przed bliskością. Może tęsknisz za miłością, natomiast odpychasz tych, którzy chcą być blisko, bo boisz się zranienia. Lęk przed porażką. Nie podejmujesz wyzwań, bo podświadomie boisz się zawodu i rozczarowania. Lęk przed oceną. Ukrywasz swoją prawdziwą naturę, bo boisz się odrzucenia. Lęk przed stratą. Trzymasz się kurczowo relacji, pracy czy innych sytuacji, nawet jeśli cię ranią, bo boisz się pustki.
Objawy są różne, ale korzeń zawsze jest ten sam. Strach. I jak objawia się ten lęk w relacjach? W relacjach z mężczyznami zapisane w dzieciństwie lęki mogą całkowicie sabotować relacje. Jak to wygląda? Na przykład wybieranie niedostępnych mężczyzn, bo podświadomie boisz się bliskości. Albo zasługiwanie na miłość, zadowalanie partnera kosztem siebie, bo boisz się odrzucenia. Próby naprawiania drugiej osoby, bo boisz się, że jak nie będziesz idealna, zostaniesz odrzucona. Albo unikanie zaangażowania, bo wierzysz, że bliskość zawsze prowadzi do bólu. Na przykład kobieta, która w dzieciństwie doświadczała emocjonalnej niedostępności ojca, może w dorosłości wybierać mężczyzn, którzy nie potrafią się zaangażować. I nie dlatego, że ona tego chce, ale dlatego, że taki wzorzec jest dla niej znajomy. Wchodzi w relację, która potwierdza jedynie jej dziecięce przekonanie. Miłość to ból, zawsze jestem niewystarczająca, muszę się starać, żeby zasłużyć. I w jaki sposób lęk sabotuje nasze życie? Lęk sabotuje nas w najbardziej bolesny sposób, odbierając nam siebie. Bo kiedy lęk rządzi twoim życiem, rezygnujesz z własnych marzeń. Zgadzasz się na mniej, niż zasługujesz. Chowasz swoje prawdziwe ja, żeby dopasowywać się do innych. Albo pozwalasz innym przekraczać swoje własne granice, bo boisz się konfliktu. Albo trwasz w toksycznych związkach, bo boisz się samotności dużo bardziej niż cierpienia. Lęk zamyka nasze serca. Lęk sprawia, że życie staje się przetrwaniem, a nie doświadczaniem. Takie przeżycie zamiast życie. I jeżeli czujesz, że lęk steruje twoim życiem, to pamiętaj, że to nie jest twoja wina. Że masz teraz w rękach moc, by to zmienić i twoje życie zaczyna się tam, gdzie kończy się lęk. I jesteś gotowa, by wrócić do siebie. A ja dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.